Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, w poprzednim odcinku zrobiliśmy prawie 140 tysięcy, naprawdę spoko kwota. Chciałbym zrobić dzisiaj 200k, ale wiem, że to może być ciężkie, ponieważ chcę otwierać skrzynki 200 tysięcy złotych, też by była naprawdę super kwota. Wpiszcie sobie mój kod TOMASSY, bo dzięki temu dostajecie 5% do doładowania, słuchajcie, i taką skrzynkę Milspec dosłownie za darmo. Za darmo, wystarczy wejść pierwszy link w opisie lub na g4skins.com i wpisać mój kodzik. No więc tak, słuchajcie, idziemy na skrzynki na początek. Lorka, otwórzmy sobie lorkę w sumie. Lorkę, no nie, no razy 4 za 16k, w jedną sekundę idzie 16 tysięcy. Lorka leci nam arabeska, leci nam X-ray i teraz zobaczmy, ile tu nam się uzbierało. 19 tysięcy, czyli jesteśmy na plusik, kilka kafli. Ryzykujemy kolejny raz, może nam tym razem wyleci jakaś lorka. No lorki niestety tutaj nie mamy, mamy gówniane bardzo skiny. To jest minus, to jest pewny minus, słuchajcie, 12 tysięcy, chociaż nie taki duży minusik. Ryzykujemy kolejny raz i miejmy nadzieję, że tym razem nam wyleci coś fajnego. Leci nam, słuchajcie, X-ray, Fejdzik. No, 20 tysięcy złotych, słuchajcie, ten Fade kosztuje bardzo sporo. Nie spodziewałem się tego po nim, bo 14 tysięcy. No lecimy ostatni raz, no ja sobie zeskipuję 10k. Dobra, nie no, ryzykuję, no muszę dropnąć, słuchajcie, tą lorkę, nie? No nie ma niestety lorki, nie ma. To już jest serio ostatnie otwarcie. No i dobra, zaryzykowałem, no trochę to nie przyniosło plusów żadnych. No niestety tak bywa czasami. To weźmy sobie hola 3 razy, otwórzmy. Jeszcze raz, bo jesteśmy na 0. Dobra, nie, idziemy na bitwę, bo to nie ma sensu. Straciliśmy 40 tysięcy złotych tylko w tym momencie. I to było po prostu głupie, co zrobiłem. 3 lorki, holik, 4 graczy. No zobaczmy, co z tego wyjdzie, no zobaczmy, co z tego wyjdzie. No wątpię, że to wygram. Za dużo mieliśmy szczęścia w ostatnich tutaj filmach i po prostu no ciężko będzie, słuchajcie, zgarnąć grubszą kwotę niż te 100k, które mamy jeszcze, że dołączyły 3 najgorsze boty, które istnieją na tej stronie. No nie wiem, czarno to widzę, szczerze, czarno to widzę, że to wygramy, chociaż leci nam teraz za 7000 fejdzik. To już nam daje jakąś tam przewagę, chociaż ten ma tego, no w sumie red tego dropnął teraz w tym momencie, ale chyba i tak jesteśmy pierwsi póki co. No ale do czasu, chociaż teraz nam leci karambicik fajny. Ten jeszcze dropnął fejda, który podbija wygraną. AWP fejdy podropili, ale czy my to wygramy?
Wygraliśmy to, zwraca się nam 48 tysięcy złotych. Wpada na moje konto. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy o co chodzi, że my tyle wygrywamy tych bitw. No ale póki wygrywamy, to słuchajcie, trzeba się po prostu cieszyć. Trzeba się cieszyć. 140 tysięcy. Robimy kolejną taką bitwę w sumie, czemu by nie? Czemu by nie? Jak nam siada tak fajnie, to teraz. Jakby teraz nam dropło coś ciekawego i byśmy wbili te 200 tysięcy, to by było naprawdę fajnie. No by było super, by było super. Szkoda, że się kurde nie da droższych tutaj bitw robić na tej stronie, na przykład za te 100K, nie? Na boty, to by było akurat fajne. Ale niestety się nie da i słuchajcie, tutaj już lecą im fajne dropy. 5000, nie? Tiger Tooth mu wyleciał, ale nam leci teraz karambit, temu fajny karambit za 22 tysiące. Nie widziałem go, że on mu wyleciał, Crimson Web, Factory New. No niestety, no niestety już tego nie wygramy. Paul tylko za 25 tysięcy by mnie uratował, ale niestety leci nam tylko karambit Fejdzik. No i ziomek sobie, słuchajcie, zgarnął o 60 tysięcy. No grubo, grubo. Ja robię jeszcze raz taką bitwę. Po prostu, bo mnie stać. Jeszcze sobie dwie takie zrobimy. Miejmy nadzieję, słuchajcie, że uda nam się w końcu zgarnąć to, na co wszyscy czekamy, czyli naszą lorkę po prostu, AWP Dragon Lore. Nie bez powodu ta skrzynka, słuchajcie, się nazywa Lorka. I miejmy nadzieję, że ta lorka nam również wyleci. No ten <laughs> piękny karambicik leci mu z pierwszej skrzyni, no. Ale my nie liczymy na takie rzeczy. No nam też leci karambit i to nie taki, taki trochę byle jaki, no ale to nam nie daje przewagi w ogóle. X-Ray leci, ale taki obdrapany. I jemu lecą rękawice za 10 tysięcy, co mu daje, słuchajcie, pewną tutaj wygraną. Chociaż, no nie, no pewną wygraną zgarnął za 37k. No słuchajcie, ostatni raz robię taką bitwę. Ostatni raz robię taką bitwę. Zrobimy sobie jeszcze jedną, tak do... No zrobimy tak sobie do 15k ostatnią bitwę. No zobaczymy, czy ten odcinek wyjdzie na plus. Mieliśmy moment, że wyszedł na plus. Niestety te skrzynki na początku nam trochę zjadły pieniążków i słuchajcie, no mamy 100k, da się naprawdę zrobić kosę. Róbcie mi skrzynki, róbcie skrzynki, piszcie, słuchajcie. O, fajny skin nam wyleciał, Jaguarek, ale no oni mają lepszy niestety. Róbcie skrzynki i piszcie mi nazwy, ale obdrapane, kurde. Piszcie mi w komentarzu pod tym filmem nazwy skrzynek, to sobie pootwieramy na kolejnym filmie. No i 113 tysięcy dropnął, ale wydaje mi się, że mamy fajną przewagę, jeszcze nam lecą jakieś rękawice za 1200 i czy my tu mamy, i czy my tu mamy, tak, wygraliśmy to na styk, 53 tysiące złotych. Na styk to wygraliśmy, nie? Słuchajcie, no jak chcecie, żebym otwierał wasze skrzynki, piszcie nazwy skrzynek w komentarzu. Będziemy otwierać na kolejnym filmie. Może uda się zrobić ten milion w końcu. Z waszą pomocą, jak zrobicie jakieś fajne skrzynie. Ostatnia taka bitewka, słuchajcie. I kończymy ten filmik. Zobaczymy, może tym razem nam AWP Dragon Lorka wyleci. Ona chyba 70 tysięcy jest warta.
Zaraz sobie jeszcze sprawdzę w ogóle, ile mamy procent na tą AWP Dragon Lorkę. Bo wiem, że da się ją dropnąć. Nawet tego Gangira da się dropnąć. Jakby Gangir mi wyleciał, to bym był w siódmym niebie, Poseidon mu leci na start 4K. No to jest początek, to jest początek i może tu się wszystko zmienić i leci mu jeszcze arabeska za 9000, ale nam leci za 10K rękawice, które nam nie dają pewnej wygranej. No niestety, niestety, niestety raczej tego nie wygramy. Może nas tylko jakiś holding uratować. No i nie, przegraliśmy. Gościu jeszcze tutaj mu podbił za 22 tysiące. Co? A bo on dropnął dwa skiny w ogóle, no ja się nie spodziewałem, że Ryan wygra. No grubo, słuchajcie, grubo. Mamy 130 tysięcy lorka, słuchajcie. Na AWP Dragon Lore mamy 1%. Otwórzmy sobie za 4K jeszcze skrzyneczkę. W sumie na koniec tak odcinka możemy sobie walnąć 5 takich skrzynek na koniec filmu, bo tak, bo mi się tak podoba. Miejmy nadzieję, że na koniec nam coś wyleci fajnego. Mamy tutaj arabeskę i tylko arabeskę i Hot Rod i Tiger Tooth są coś warte, ale to mi daje 21, no lekki plus, lekki plus, słuchajcie. Jeszcze sobie 3 walnijmy w sumie, bo czemu nie? Nic ciekawego takiego nie dropło. No dobra, słuchajcie, no ja się z wami żegnam. Słuchajcie, mordy, widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Siemanko, blisko Dragon Rolki, <laughs> Lorki, słuchajcie, siemano.